W Żabce pojawił się limitowany smak chipsów Crunchips o smaku szarpanej wieprzowiny. Zobaczmy, jak to smakuje. Troszkę jestem rozczarowany. Przede wszystkim nie czuję tutaj za dużo smaku. Niby te chipsy są właśnie posypane dużą ilością tej przyprawy, ale samego smaku naprawdę ciężko wyczuć. Mam tutaj raczej takie standardowe chipsy. Może gdzieś tam szarpaną wieprzowinę, ten smak taki ala charakterystyczny, podobne przyprawy gdzieś tam czuję, ale ten smak jest na tyle delikatny, że w ogóle się nie przebija. Mam tutaj głównie smak takiego chipsa. Choć same chipsy nie są złe, fajnie też chrupią. Raczej czujemy tutaj taki delikatny, mięsny smak z lekką tylko taką nutką właśnie szarpanej wieprzowiny. Faktycznie czuję, że nie jest to kurczak na przykład, tylko faktycznie jest to coś innego. Ale jest to tak delikatne, a przede wszystkim tak słona jest ta przyprawa. I są to naprawdę mega słone chipsy. Liczyłem troszkę na bardziej pełny smak, na bardziej wyrazisty. Jak dla mnie takie 4 na 10, a w Żabce za to zapłaciłem 8,99.